Zdecydowaliśmy się wysłuchać, przeanalizować i obnażyć skalę manipulacji oraz zagęszczenie środków socjotechnicznych zastosowanych w ostatnim przemówieniu Radosława Sikorskiego, które uznawane jest za najbardziej manipulujące przemówienie polskiej polityki. Podkręciliśmy prędkość nagrania, ponieważ przemawiający celowo mówił bardzo wolno, celowo robił błędy i udawał problemy z czytaniem. W oryginale byłoby to dla większości z nas po prostu cierpieniem. Posłuchajcie.
Dla ciebie to tylko kliknięcie, a dla nas ogromna pomoc.
Authority bias plus military framing. Wykorzystanie autorytetu państwa i symboliki militarnej, odpowiedź państwa, ABW, operacja wojskowa, do wzbudzenia poczucia, że rząd ma sytuację pod kontrolą, a każdy sprzeciw osłabia bezpieczeństwo narodowe. Klasyczny chwyt. Państwo działa, więc milcz i ufaj.
Po raz pierwszy w ciągu 9 lat sprawowania urzędu ministra spraw zagranicznych poprosiłem o możliwość wystąpienia tutaj. Spotka się to z naszą odpowiedzią, nie tylko dyplomatyczną, o czym będziemy informować w najbliższych dniach. Co uważam za sprawę wagi najwyższej.
Ramowanie narracji jako wojna hybrydowa. Priming strachu. Fear appeal. Od pierwszych zdań ustawia całą debatę w kategoriach wojny, co automatycznie uzasadnia nadzwyczajne środki i wyłącza zwykłą dyskusję polityczną. Po takim otwarciu każda krytyka rządu staje się pomocą wrogowi.
Jak Państwo wiecie, doszło w ostatnich dniach do działań obcych służb, które mogły spowodować katastrofę kolejową i śmierć wielu osób. Obce państwo wysłało dobrze przygotowanych dywersantów. Tylko cudem nie osiągnęli oni swojego celu. Tym razem był to akt nie tylko dywersji, jak poprzednio, lecz akt terroru państwowego, gdyż jasną intencją było spowodowanie ofiar w ludziach. Akcjom kinetycznym towarzyszyło także tsunami dezinformacji.
Preemptive strike. Technika inokulacji. Zanim opozycja zdąży się odezwać, zostaje oskarżona o powtarzanie rosyjskich narracji. Dzięki temu każdy późniejszy głos krytyczny jest już z góry zdyskredytowany jako prorosyjski.
Wywołuje to zasadnicze pytania o to, kto na tej wojnie hybrydowej jest wrogiem Polski, a kto jest naszym sojusznikiem. Jeszcze do tego wrócę. Tymczasem tydzień temu obchodziliśmy Święto Niepodległości. Dzień radosny dla każdej Polki i dla każdego Polaka. Niestety podczas marszu w Warszawie spalono flagę Unii Europejskiej, A pan prezydent w swoim wystąpieniu nie znalazł miejsca na wspomnienie o rosyjskiej agresji i bombardowaniach Kijowa.
Etykietowanie. Negative labeling, guilt by association. Przypinanie łatki antyukraińscy, antyeuropejscy, przyjaciele Orbana, gotowi oddawać polską wolność. Przenosi emocje antyrosyjskie i antyputinowskie na polskich polityków opozycji. Klasyczne guilt by association.
Obcym agendom Unii Europejskiej. I wasi przyjaciele w Budapeszcie nie mogli już chronić Putina, to Polska straciłaby niepodległość? Ci, którzy obwiniają Ukrainę za działania Rosji w Polsce, są politycznymi dywersantami. A Rosja na podsycanie takich sentymentów, na dezinformację i propagandę wydaje miliardy. Niestety znajdują się u nas polityczni przedsiębiorcy, którzy zamiast tej perfidnej rosyjskiej taktyce się przeciwstawić, tchórzliwie jej ulegają lub wręcz ją eksploatują.
Emocjonalne kotwice historyczne. Aktywacja zbiorowej traumy narodowej. Targowica, konstytucja PRL ze poprawkami Stalina, Jałta, rozbiory. Każdy sprzeciw wobec linii rządu zostaje podświadomie utożsamiony ze zdradą narodową. Bardzo silny chwyt w polskim kontekście kulturowym.
Pamiętajmy, Targowica to był ruch polskich tradycjonalistów, napisany przez rosyjskiego generała. Ile tam jest wezwań do wolności, do ojczyzny, do świętej wiary katolickiej, a nasz rząd na polexit nie pozwoli.
Technika my kontra oni, in-group, out-group. Kulminacja. Jedni dorosną do powagi chwili, inni egzamin dojrzałości obleją. Ostateczny podział na patriotów i pentaków. Po 22 minutach budowania napięcia działa jak emocjonalny wyrok. Nikt nie chce znaleźć się w drugiej grupie.
Jeśli naprawdę jesteście patriotami, to zamiast grać na ludzkich lękach, przemyślcie skutki swoich słów. Polacy nie chcą takich nieuniknionych konsekwencji wyjścia z Unii Europejskiej. Jak już wspomniałem, atak na polską sieć kolejową zmusza nas do rozstrzygnięcia, kto jest naszym sojusznikiem, a kto wrogiem. Niektórych spośród nas ojczyzna zapamięta jako poważnych patriotów, innych jako pentaków.
Czy perswazje bardziej lub mniej dosłowne ministra Sikorskiego nie przypominają wam nie tylko kalek z przekazów większości mediów, ale i co gorsza słów wypowiadanych przez zagorzałych i bezrefleksyjnych sympatyków tej frakcji politycznej? Nie przypomina wam to zaprogramowania?
Dzięki za obejrzenie. Polubienie, subskrybowanie i skomentowanie to dla Ciebie pikuś, a dla nas ogromna pomoc.